Startujemy. Na pierwszy dzień naszego Blue Week mamy specjalną ofertę minus 15% na wodę półlitrową gazowaną. Kod rabatowy czeka w opisie. Tylko dziś. W sklepach Black Friday to jest tłok i gonitwa. Woda dla firmy.pl Blue Friday to spokojne, mocne promocje na paletowe dostawy wody mineralnej dla firm. Więc zamiast kupować wodę w hurtowniach czy jeździć po jakichś marketach, cash and carry, po prostu wchodzisz sobie na wodadlafirmy.pl/blue-friday, klikasz zamów i woda po prostu dojeżdża do twojej firmy na czas. Co daje Blue Friday? Cztery konkretne korzyści. Po pierwsze, 10% na wszystkie nasze produkty do 1 grudnia tego roku. Po drugie, 15% na jeden wybrany produkt każdego dnia. Po trzecie, dodatkowe 5% na kolejne zamówienie do wykorzystania w grudniu. I po czwarte, jeżeli polecisz nam firmę, która kupi od nas pierwszy raz, zarówno dla Ciebie, jak i dla tej firmy, którą polecisz, damy dodatkowe 10% rabatu na pierwsze zamówienie. I ważna rzecz, nie tylko sprzedajemy wodę, ale dbamy również o tych, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo. W trakcie trwania akcji Blue Friday każda sprzedana paleta równa się jedna zgrzewka dla OSP Wesoła. To kontynuacja naszej współpracy ze strażakami. Pomagamy im regularnie, a Blue Friday to kolejna okazja i cegiełka do tego, żeby wesprzeć Straż Pożarną. Zamawiasz w minutę, bez umów i bez formalności. Sprawdź dzisiejszą promocję na wodadlafirmy.pl i obserwuj, bo jutro kolejna.